Czy wszystkie psy mają wady? Często w moich materiałach mówię, że dany pies ma takie i takie wady. Często powtarzam, że no, pewien pies, dany pies ma to, to i to i to, na co trzeba uważać. I wiele osób na to się denerwuje, wiele osób traktuje to w bardzo negatywny sposób, a niektóre rzeczy, które wymieniam, są wręcz negowane, że do takiego typu rzeczy nie dochodzi. Tutaj jednym z przykładów jest jeden z moich opisów Harta, gdzie w komentarzach no, wybiło, można tak powiedzieć, i tych negatywnych komentarzy co do mojej wiedzy i osoby było wiele. Tylko że musicie rozróżnić dwie rzeczy. Wada może być też czymś, co jest po prostu cechą charakteru. I te wady, które wymieniam, te rzeczy, o których mówię, to nie są rzeczy, które są przypisane danemu psu i po prostu tak jest, chociaż tutaj jeśli chodzi o wielkość, jeśli chodzi o na przykład linienie, no to tego nie zmienimy. Chodzi o to, że niektóre rzeczy mogą zdarzyć się częściej i mogą wyjść, takie jak na przykład wielka potrzeba ruchu, podatność na terytorializm, na negatywne podejście do obcych psów. I te rzeczy wśród niektórych opiekunów, miejmy nadzieję, że wśród wszystkich, są niezauważane. I nie w ten sposób, że ktoś idealizuje swojego psa. Nie. Ten pies na przykład został w odpowiedni sposób wychowany i on tych zachowań nie ma. Ponieważ doszło do socjalizacji, doszło do tego, że ta dana osoba wie, że z tym psem trzeba no, sporo czasu na ruch poświęcić i ten ruch, ten czas jej, to znaczy temu psu, tym psom zapewnia. Ale ja nie mogę nazwać tego inaczej jak rzeczy, które mogą być wadami. Może się troszkę tłumaczę, ale chciałbym właśnie o tym powiedzieć, że tak, niektóre psy mają wady, niektóre psy mają pewne dane, pewne cechy charakteru, rzeczy dotyczące ich samych, które możemy nazwać wadami. Ponieważ dla niektórych wadą będzie na przykład to, że pies jest za duży. No i taka osoba, kiedy zdecyduje się na przykład, nie wiem, mastifa angielskiego, Kaukaza, na Nowofundlanda, no oczywiście stwierdzi, no wadą jest to, że nie mogę go zapakować do mojego środka transportu, albo zajmuje ten pies dużo miejsca, kiedy chcę, żeby spał ze mną w łóżku. I to można nazwać wadą, albo to też można nazwać cechą danego psa, że no on jest po prostu duży. Podobnie jak wspomniana na przykład duża potrzeba aktywności. Ktoś, kto decyduje się na przykład na huskiego, owczarka niemieckiego, belgijskiego i tak by można długo wymieniać, nie wiedząc, albo wiedząc, ale nie zdając sobie sprawy z skali tego, że on potrzebuje, te psy potrzebują dużo ruchu, no to kiedy się zdecyduje na tego psa, nie zdając sobie z tego sprawy, albo nie zdając sobie sprawy ze skali tego problemu, to wtedy stwierdzi, że to jest wada tych psów. A to nie jest wada tych psów, to jest zaleta tych psów. Więc tak, psy posiadają wady, tylko że są to wady, które można nazwać wadą, ale można by nazwać też zupełnie inaczej. Tylko że na potrzeby tych materiałów, które tutaj publikuję, które może niedługo znajdą się również na pewnej stronie internetowej, jeśli czas pozwoli, to należy w mojej opinii nazywać to również wadami. Żeby w łatwiejszy sposób przekazać Wam to, że no pies to nie chodzący ideał, że pies ma swoje wymagania, swoje potrzeby i żeby on był taki jak trzeba, trzeba mu to zapewnić. Ja mogę to nazwać wadą, wy możecie to nazwać jak chcecie, tylko że tak to wygląda. Niektóre psy są duże, niektóre psy linieją, niektóre psy są zaczepne i musimy je bronić, niektóre psy są terytorialne, inne lubią uciekać, a jeszcze inne potrzebują masę ruchu, a jeszcze inne lubią zimę, a inne jej nienawidzą, jak ja. Ale trzeba to nazywać. I czy to będzie wada, cecha, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali, to psy to posiadają. Jak każda żywa istota, szczególnie taka, która jest bardzo blisko nas, psy to posiadają i musimy zdawać sobie z tego sprawę, że tak to wygląda. I tak nasz pies jest idealny, świetnie, ale nie wynika to z tego, że on tych cech nie posiada. I to zaprzecza posiadaniu tych cech wszystkim innym psom. Na przykład ktoś, kto jest posiadaczem Bernardyna, stwierdzi, że to, że jego wielkość jest spora, to nie wada. No ale na przykład dla 90% osób, które chcą zdecydować się na psa, to jest coś, co można zaliczyć do wad, ponieważ ona nie chcą mieć 100-kilogramowego psa, tylko 3-kilogramowego psa. No i to dla nich jest cecha dyskwalifikująca, jeśli chodzi o tego psa. Czyli można ją nazwać wadą. I bardzo ważna sprawa, szczególnie dotycząca charakteru zachowania. Wielkość, wygląd, linienie, to można pominąć. Ale jeśli chodzi o charakter, to musicie zdawać sobie sprawę, że dla wielu komentujących, którzy uważają, że psy nie posiadają tych wad, które wymieniam, na przykład nie są terytorialne, nie zaczepiają obcych psów, nie są nachalne, nie Dogadują się na przykład szybko z obcymi osobami, to znaczy, że dogadują się z tymi obcymi osobami. Najczęściej wynika to z tego, że wy, opiekunowie, opiekunki tych psów, tak je wychowaliście, tak je socjowaliście, że te psy tego nie wykazują. No i chwała wam za to. Tylko że wy tego nie widzicie, a 10 innych osób, które nie będą w stanie tego zrobić, no niestety będą się z tym mierzyły. I to jest bardzo ważna sprawa, żebyście zrozumieli, że wasz pies, dobrze wychowany, socjalizowany, który ma zapewnione wszystko to, co trzeba i na przykład nie przeszkadza wam, że musicie wyjść na 2-3 godziny z nim pobiegać w takich warunkach, że no, jak to się mówi, nawet psa byście na dwór nie wygonili, ale 98% osób powie, no nie, nie wyjdę z tym psem na zewnątrz. Przecież jest zimno, tylko wariaci tak robią, albo wychodzą i trzy warstwy i coś nagrywają, żeby się wytłumaczyć swoim widzom i komentującym. Więc to też jest bardzo ważny aspekt, że ja w swoich materiałach, szumnie to nazwę, w filmikach, bardziej pasuje, próbuję zaznaczyć, podkreślić te wady, te potrzeby, te cechy, tak żeby osoby, które na przykład chcą zdecydować się na jakiegoś psa, na jakiegoś kota, o tym wiedziały, że tak, będziesz musiała socjalizować tego psa, ponieważ może sprawiać problemy z obcymi psami. Tak, ten pies nie lubi na przykład hałasu. Tak, ten pies potrzebuje bardzo dużo ruchu. Tak, ten pies bardzo długo przyzwyczaja się do obcych. Tak, ten pies jest szczekliwy i tak dalej, i tak dalej. A ty, właścicielu, właścicielko, tych problemów nie masz, ponieważ o tym wiedzieliście, albo też no, zrobiliście wszystko, żeby tego nie było, nawet w sposób niekiedy nieświadomy. Ponieważ wiele osób, mając psa, nawet nie zdaje sobie sprawy, że to pies, który wymaga socjalizacji. Ponieważ dla nich to jest oczywiste, że każdy pies wymaga socjalizacji. Zimno w ręce. Nie mam rękawiczek. Mikrofonu też nie mam, został utopiony w herbacie. Jeśli byście chcieli wiedzieć, dlaczego nie ma mikrofonu i elementów, które go tworzą, dlatego zapraszam na Patronite'a i na postawienie symbolicznej kawy. Więc wszystkie psy mają wady. I te wady możemy nazywać inaczej. Wielkością, charakterem, zachowaniem. Nazywajcie to jak chcecie. Ja nazywam to wadami. I tak dla większości opiekunów nie są to wady, tylko cechy tych psów, I tak należy je traktować, ale lepiej ostrzec 2-3 razy z mojej strony o tego typu rzeczach, niż później, żeby ktoś zdecydował się na takiego psa, ponieważ on jest świetnie wyglądającym psem, później się mocno zdziwił, że no są problemy, że jego trzeba wychować, że trzeba poświęcić mu dużo czasu, czy też, że ten pies bardzo nachalnie okazuje uczucia. I o tym należy pamiętać. Nie chcę tutaj umniejszać waszym psom, nie chcę tutaj doprowadzać do sytuacji, że ten pies jest niefajny, a żeby wytłumaczyć, dlaczego powstał ten materiał, tak, zaczepiono mnie w sposób, można powiedzieć, na ulicy. Ktoś mnie poznał, niekiedy się zdarza, bardzo rzadko, i ktoś powiedział, że to nieprawda, że Dobermany są niefajnymi filmami, psami. Nie są agresywne, nie mają problemów. No i super, pogratulowałem właścicielom. I tak ten materiał powstał dlatego, że zostałem zaczepiony. Tak, na ulicy można tak powiedzieć. Niekiedy jestem rozpoznawany. Bardzo rzadko, ale zdarza się tak. Nie gryzę, spokojnie. No i właściciele Dobermana, jak widać, jak powiedzieli, stwierdzili, że to nieprawda, co mówię o Dobermanie, że może być agresywny, że potrzebuje bardzo dużo ruchu i tam powiedzieli, że te wady, które nazywam wadami, nie istnieją. No, to im delikatnie wytłumaczyłem, zrozumieli, o co mi chodzi w tych materiałach i dzisiaj też tłumaczę Wam, dlaczego mówię o tych wadach, które tymi wadami niekoniecznie muszą być. I tak dalej będę nazywał to wadami, tak żeby niektórzy na samo słowo wada będą reagować, że 10 razy się zastanowią, czy na przykład wybrać tego Dobermana, ponieważ jeśli mają go wybrać i nie zapewnić mu tego, czego potrzebuje, to lepiej, żeby go w ogóle nie wybierali. Taka jest prawda. Cóż, bardzo Wam dziękuję za obecność, za te moje wewnętrznienia. I tak, można mnie rozpoznawać. Nie gryzę. Można powiedzieć cześć, zapytać, porozmawiać. Ja tylko tak źle wyglądam. Bardzo dziękuję Wam za oceny, komentarze, polecenia wśród znajomych. To jest bardzo ważne dla tego kanału. Muszę kupić ten mikrofon i chyba się przenieść z większością materiałów do pomieszczenia, żeby nie zamarznąć. Zapraszam też do wsparcia. Bardzo dziękuję za to wsparcie. Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie i mam nadzieję, że żaden z widzów nigdy nie będzie posiadał psa, o którym będzie mógł powiedzieć, że ma wady. I te wszystkie moje wewnętrznienia, jakie te psy posiadają wady, będziecie mogli traktować jak opiekunowie tego Dobermana, o których mówiłem, że po prostu Nie znasz się pan. A ja wtedy powiem, świetna sprawa, ponieważ wolę się nie znać, a żebyście wy nie mieli psów z jakimikolwiek wadami. Do usłyszenia.